Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z książkową recenzją i będę mówić chyba jako już jedna z ostatnich o Vengeful Mściwych od pani Schwab. Za swój egzemplarz Vengeful z całego serca dziękuję wydawnictwu We Need Ya za to, że tą książkę dostałam, mogłam przeczytać i aktualnie ją recenzuję. Rok temu od tego samego wydawnictwa dostałam swój własny egzemplarz Vicious, Nikczemni. Natomiast tak się złożyło, że mam jeszcze jeden egzemplarz Vicious. Więc jeżeli jakimś cudem nie czytaliście jeszcze tej serii, a chcielibyście zacząć i chcielibyście sobie takich nikczemnych przeczytać, to czekajcie do końca filmu, będzie dla Was rozdanie właśnie z tą książką, ale zanim o rozdaniu, to najpierw kilka słów o tym, co tutaj dla Was mam. I powiem Wam szczerze, bez owijania w bawełnę, że Vicious po prostu wciągnęło mnie tak, że byłam w szoku, że jakaś książka mogła mnie tak po prostu zauroczyć, wciągnąć. Ona po prostu mnie wchłonęła, przemieliła i wypluła. Tak było rok temu i jeżeli chcecie posłuchać pełnej recenzji tego cuda, to zapraszam Was gdzieś tutaj do karty, do recenzji z zeszłego roku, bo ta książka była tak cudowna, tak wspaniała i tak się w niej zakochałam, że pojawiła się w 10 najlepszych książkach, jakie przeczytałam w 2019 roku, więc warto się nad tą książką zastanowić i nad rozdaniem, które będzie niebawem. Natomiast jak jest z Vengeful? Jak tylko przeczytałam Vicious, wiedziałam, że będzie jeszcze druga część i że We Need Ya prawdopodobnie będzie ją również wydawać, więc nie mogłam się doczekać 29 stycznia 2020 roku, żeby tą książkę dorwać. Udało mi się ją dostać od wydawnictwa, więc dziękuję, jestem zachwycona. I miałam wobec tej książki bardzo duże oczekiwania. Uważałam Vengeful za takich Vicious z 2019, czyli że ta książka będzie jedną z najlepszych książek w 2020 roku. Prawdopodobnie może tak być, ale jeżeli się zdarzy duża liczba fantastycznych książek, które w tym roku przeczytam, to nie wiem, czy Vengeful się na tej liście po prostu zmieści. Przyznam się Wam szczerze, nie chcę Wam za dużo jakby o tej książce opowiadać, bo możecie nie znać jeszcze Vicious i nie chcę Wam spoilować, więc poniekąd troszeczkę oglądacie ten film na własne ryzyko. Ja wiem, że pewnie teraz oglądacie go dla rozdania, które będzie później, ale jakby no postaram się to zrobić tak, żeby Wam nie zaspoilować, a Was zachęcić do tego, żebyście wzięli udział w rozdaniu, przeczytali całą, wszystkie te książki po kolei i w ogóle, ale jakby może po kolei. Po przeczytaniu Vicious po prostu nie mogłam się doczekać, żeby dorwać w swoje ręce kolejną część, bo tak bardzo mi się podobała i ja tak bardzo chciałam wiedzieć, co się wydarzy dalej z naszymi głównymi bohaterami, jak te niektóre wątki zostaną pociągnięte i jak to wszystko będzie wyglądało na kartach tej książki. Ucieszyłam się niesamowicie, że jest to takie mega grube tomiszcze, bo ma ponad 540 stron i stwierdziłam, że Boże, nie dość, że się nie mogłam doczekać kontynuacji, to ta kontynuacja wyszła w takim po prostu grubym tomie i ja po prostu będę czytać i się zachwycać. I nie powiem, książka podobała mi się bardzo. Bardzo podobały mi się rozwinięcia wątków niektórych postaci, które do tej pory znaliśmy. Oczywiście pojawiają się nowe postacie, nowe nadprzyrodzone moce. Osób ponadprzeciętnych w tej książce jest jeszcze więcej niż w pierwszym tomie. W sumie mogłabym powiedzieć, że Vengeful opiera się na takich trzech głównych wątkach, mogłabym to tak powiedzieć. Z jednej strony mamy walkę z Pionem, z organizacją, która zajmuje się wyłapywaniem osób ponadprzeciętnych i tutaj jest jakby, są dwa wyjścia. Albo osoba ponadprzeciętna będzie chciała z nimi współpracować i poniekąd będzie dalej żyć lub będzie żyła w areszcie, w zamknięciu w pewnym stopniu, albo się nie zgodzi i zostanie złapana i zlikwidowana. Więc tutaj mamy taki pojedynek właśnie z tą organizacją, jaką jest Pion. Z drugiej strony mamy przygody Wiktora, Mitcha i Sydney, których znamy właśnie z Vicious, którzy mają swój własny taki wewnętrzny problem i starają się pomóc Wiktorowi w rozwiązaniu pewnej sprawy, przez którą cierpi jego moc ponadprzeciętnego. I trzecim takim wątkiem jest pojawienie się nowej ponadprzeciętnej, Marcelli, która postanawia się zemścić na swoim mężu, który chciał ją zabić, który najpierw ją zdradził, a później chciał ją zabić, ale mu nie wyszło. I Marcella postanawia wyeliminować najpierw swojego męża, później wszystkie inne gangi, ponieważ jej mąż był głową jednego z gangów, które panowały w Merit, w mieście Merit. I Marcella postanowiła najpierw wyeliminować swojego męża i jego gang, a później zająć się pozostałymi trzema i sprawić, że to ona będzie głową wszystkich gangów w całym Merit, ona będzie panią i władczynią i każda jedna osoba, która po prostu na nią spojrzy, a jest kobietą piękną i po prostu nie możecie od niej oderwać wzroku, chociażby na nią patrząc, To kolana same będą się Wam zginały, będziecie po prostu doceniać, jak ona jest piękna, jaka jest inteligentna, jaka jest bystra i po prostu będziecie chcieli dla niej pracować, bo jeżeli tego nie będziecie chcieli zrobić lub staniecie jej na drodze, to po prostu zginiecie. Tak jak jest napisane w sumie tutaj z tyłu na okładce, można podsumować Marcellę właśnie tym jednym zdaniem, że dziewczyna zrobi wszystko, by stać się najpotężniejszą kobietą chodzącą po ziemi. I swoją ekspansję chce rozpocząć właśnie od zajęcia całego miasta Merit, a później stopniowo prawdopodobnie rozszerzać swoje wpływy na pozostałe miasta. Jak jej to wyjdzie, no musicie się tego dowiedzieć, czytając tą książkę. I teraz, jeżeli będę patrzyła na te wszystkie wątki, to powiem Wam, że bardzo mi się podoba sprawa, która dzieje się z grupą Wiktora. Bardzo podoba mi się sprawa wymyślenia nowej organizacji, która ma znajdywać, likwidować i w ogóle robić różne rzeczy z ponadprzeciętnymi. I podoba mi się myśl nowego wroga, nowego antagonisty w postaci kobiety, która właśnie jest pokazana jako taka silna, niezależna, stanowcza, bezwzględna. Rzadko się zdarza, żeby się pojawiały właśnie w wielu książkach takie kobiety, więc taki silny kobiecy charakter zawsze jest sporym plusem w książce. Jednak przyznam się Wam szczerze, że widzę w tej książce może nie tyle sporo błędów, co pewnych wad, które kłuły mnie w oczy i poniekąd trochę odbierały mi przyjemność z czytania. Po pierwsze, mamy tutaj bardzo dużo krótkich rozdziałów, które czyta się ekspresowo i ogólnie jakby długość tych rozdziałów jest identyczna jak w Vicious, że czasami te rozdziały mają po 2-3 strony, to się czyta ekspresowo, wciąga się w historię i po prostu czuje się takie tempo, że ta akcja po prostu leci, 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 nie ma czasu, żeby się zatrzymać. Z drugiej strony mamy bardzo dużą ilość bohaterów i tych, których znamy już z Vicious, i nowych bohaterów, bo mamy tu Marcellę, mamy June, mamy Jonathana, mamy kilka stron pisanych z perspektywy dyrektora pionu, więc jakby cała książka jest prowadzona naprawdę z wielu różnych perspektyw i bardzo łatwo, nawet nie powiedziałabym, że łatwo się zgubić, bo akurat ta narracja z wielu perspektyw wiele rzeczy ułatwia i mnie osobiście bardzo się podobała. Jednak, tak jak w przypadku Vicious, wiele rzeczy jest opisywane na ileś tygodni wcześniej, ileś miesięcy wcześniej, ileś lat wcześniej. I teraz pomyślcie, wyobraźcie sobie, że mamy powiedzmy, że mamy narrację prowadzoną przez 8 bohaterów. Ja teraz wymyślam, bo nie liczyłam tego dokładnie, ale pomyślcie sobie, że mamy narrację prowadzoną przez 8 różnych bohaterów. I te ich narracje są pomieszane. W sensie to nie jest tak, że pierwszą część prowadzi na przykład Sydney, drugą Victor, trzecią Eli, a czwartą ktoś tam jeszcze. Tylko te narracje są bardzo mocno wymieszane. I oprócz tego, że one są tak bardzo mocno wymieszane, to jeszcze są poprzeplatane różnymi wersjami czasowymi. Czyli na przykład najpierw mamy, powiedzmy, Wiktora, który opowiada historię sprzed 4 tygodni. Później mamy Sydney, która opowiada historię sprzed 4 lat. Za chwilę mamy Marcellę, która opowiada historię z przed 4 dni. Za chwilę znowu wracamy do Wiktora, który wtedy opowiadał historię sprzed 4 miesięcy, a teraz cofa się o 20 lat na przykład, nie? Więc powiem Wam, że na początku ja w ogóle nie ogarniałam, w którym momencie jestem i który bohater na tym etapie książki ile już wie, a czego jeszcze nie wie. Bo wiecie, w to wszystko wplątane są różne sekrety, różne jakieś manipulacje, kłamstwa, intrygi i tak dalej, i tak dalej. I ja po prostu w którymś momencie jak czytałam i wiecie, jakby nadążałam za historią, ale tak jak widziałam, że się cofamy po prostu w takich nieregularnych odstępach czasu, to ja już nie wiedziałam, czy jeżeli teraz na przykład Wiktor, Mitch i Sydney o czymś rozmawiają, to czy wszyscy są już wtajemniczeni w sekret Wiktora, czy dopiero zostaną w to wtajemniczeni. I na przykład się zdarzało tak, że na przykład w jednym rozdziale prowadzonym przez Wiktora wszyscy już wiedzieli, w kolejnym on sam się dopiero o czymś dowiedział i nikt poza nim tego nie wiedział. Za chwilę znów wszyscy wiedzieli, a za chwilę wiedział tylko Wiktor i wiedział tylko Mitch, a Sydney jeszcze o niczym nie wiedziała. Więc wiecie, tam było takie zaplątanie z poplątaniem, że ja czasami musiałam usiąść i się zastanowić, czy ja wiem, co ja czytam, bo było po prostu tego <laughs> wszystkiego za dużo. W Vicious tą narrację mieliśmy chyba ze znacznie mniejszej ilości perspektyw i to cofanie się do różnych etapów, do różnych momentów w życiu bohaterów było znacznie prostsze. A wiadomo, im większa ilość bohaterów doszła, im więcej perspektyw, im więcej tych cofań w czasie, to po prostu robiła mi się w pewnym momencie incepcja i stwierdzałam, że dobra, przyjmuję na klatę wszystko jak leci, bo jak się zacznę nad tym wszystkim zastanawiać, to prawdopodobnie wielu rzeczy mogę nie zrozumieć. I teraz tak, nadal podoba mi się to, że było wiele narracji i bardzo podoba mi się to, że cofaliśmy się w czasie do wielu różnych wydarzeń sprzed tego jednego konkretnego dnia, do którego dążyliśmy przez większość książki. Czyli tak samo jak w przypadku Vicious też mieliśmy, wiecie, wspominanie o przeszłości do tego konkretnego dnia, w którym coś się wydarzyło. W Vengeful jest tak samo, tylko że po prostu wolałabym chyba, żeby to cofanie się w czasie było bardziej chronologiczne, żeby było prowadzone chociażby, no nie wiem, że jeżeli cofamy się o 20 lat, to żeby się najpierw cofnąć o 20, później o 15, o 10, o 4 tygodnie, o 3 tygodnie, o 2 dni, tak żeby, wiecie, to Żeby było troszeczkę tak bardziej chronologicznie, bo mnie wtedy łatwiej byłoby przyswoić niektóre informacje. Ale no, zostało to zrobione, jak zostało zrobione. Z jednej strony doceniam, z drugiej strony było to dla mnie w odbiorze troszeczkę trudniejsze. Nie zmienia to faktu, że historie, które są tam przytaczane, są super. Bardzo mi się podoba to, jak powstała bohaterka, którą jest nasza główna antagonistka, czyli Marcella. Bardzo podobają mi się rozdziały pisane właśnie z jej perspektywy, bardzo podobają mi się rozdziały, w których właśnie przedstawione są jej akcje. Tak, i chyba ta grupa Marcelli jest dla mnie takim najfajniejszym, najciekawszym wątkiem, bo jest takim powiewem świeżości, wiecie, inne nadprzyrodzone moce, inne postacie, inne ich historie, jak wiecie, jak stali się ponadprzeciętnymi. A z tęsknotą wracałam czasami właśnie do Wiktora, do Sydney i do Mitcha, bo tam jakby nie działo się aż tak wiele, pojawił się nowy wątek, ale jakby tych bohaterów już znałam, wiedziałam, co potrafią. Oni jeszcze swoje zdolności na kolejnych stronach rozwijali, więc fajnie było im towarzyszyć, ale wiecie, taki powiew świeżości to zawsze jest coś fajnego. Kolejnym minusem, czy kolejną wadą, którą odkryłam w tej książce, jest to, że poznajemy historię zyskania mocy ponadprzeciętnych przez praktycznie wszystkie osoby z tej takiej głównej paczki, tych naszych głównych bohaterów, oprócz jednej. Pojawia się June, która ma fantastyczną moc, bardzo mi się podoba i w ogóle działa w niesamowity sposób. Jest chyba jedną z tych mocy, która najbardziej mi się podoba w tej części, ale jakby jej zdobycie nie zostało w ogóle opisane. W sensie ona w kilku momentach, gdy jest wspominane, że na przykład June rozmawia z kimś tam o tym, jak ta osoba uzyskała moc ponadprzeciętną, to tamta osoba jej się zwierza, opowiada, jak to było, co się działo, o czym myślała. A gdy przychodzi ten moment, żeby to June powiedziała kilka słów o sobie, to mówi, że to tajemnica i że kobiety czy dziewczyny nie zdradzają swoich tajemnic, czy wszystkich swoich tajemnic. I nie wiem. I to jest dla mnie tak miażdżące i tak druzgocące, ponieważ June stała się jedną z moich ulubionych bohaterek i ja bym chciała wiedzieć, co się stało w jej przeszłości i chciałabym wiedzieć, jak ona tą moc uzyskała, bo nie wiem, czy wiecie, może pamiętacie, że jakby moc, którą uzyskujecie, zostając osobami ponadprzeciętnymi, nierozerwalnie wiąże się z tym, w jaki sposób zginęliście. Więc jakby nie chcę Wam mówić, jaką moc ma June, bo to by był zbyt duży spoiler dla tych, którzy jeszcze nie czytali, ale jakby nie potrafię sobie wyobrazić sytuacji, jaka musiała zaistnieć, żeby ona taką moc mogła otrzymać. Wiecie, niektóre rzeczy, jak na przykład, nie wiem, zdolność posługiwania się tam elektrycznością, panowania nad elektrycznością, czy ogniem, czy czymś tam jeszcze, no to jest w miarę łatwe do zinterpretowania, coś się mogło konkretnego stać. Ale ta moc June Jest intrygująca i jest niesamowita i jeżeli chcecie wiedzieć, jaka to jest moc, koniecznie zaglądajcie tutaj. Jeżeli właśnie chodzi o moc June i moje rozczarowanie tym, że nie wiemy, skąd to się wzięło, poniekąd zbliżamy się do końca książki, bo książka jest napisana, jest zakończona w taki sposób, że z jednej strony autorka zostawiła dla nas furtkę otwartą, że możemy się domyślić, co się na koniec stało z poszczególnymi bohaterami, a z drugiej strony to jest taka uchylona furtka do tego, że może gdyby pani Schwab chciała napisać kontynuację Vicious i Vengeful, to będzie miała na czym się zaczepić, bo może coś jeszcze napisze właśnie o June, albo może coś jeszcze o Sydney, albo może jeszcze o którymś innym bohaterze, który przeżył w tej części, a tutaj też dzieją się rzeczy. Dzieją się rzeczy i ponadprzeciętni umierają, więc jakby nie mogę Wam zdradzić wszystkiego, bo byłabym zła i byście mogli mnie znielubić, a tego bym nie chciała. Więc tak, z jednej strony jestem zachwycona tym, jak cała książka wyglądała, jak te historie wyglądały, jak to wszystko się potoczyło, a z drugiej strony jestem taka trochę niepocieszona, bo prawdopodobnie nie będzie kontynuacji Vengeful, więc z jednej strony cieszę się, że to się tak skończyło, ale z drugiej, wiecie, czuję ten niedosyt właśnie tą jedną postacią, którą chciałabym wiedzieć, co z nią, chyba że powstanie jakieś pojedyncze opowiadanie tylko i wyłącznie o June. To też zrozumiem, bo ja chcę wiedzieć. Chcę. Dajcie mi odpowiedź. Ale w każdym razie w całej historii pojawiły się też poniekąd takie dwa wątki, które troszkę mnie rozczarowały. Nie wiem, czy mogę tak to powiedzieć. Jest jedno takie duże wydarzenie, które organizuje nasza główna antagonistka Marcella i jestem strasznie niepocieszona tym, jak to wydarzenie się skończyło. W sensie spodziewałam się większych fajerwerek, większych emocji, większej akcji, a po prostu skończyło się w moim odczuciu słabo. Liczyłam zupełnie na coś innego i liczyłam na coś więcej. A druga rzecz, która z jednej strony jest dla mnie taka trochę wymuszona, z drugiej strony no, w świetny sposób tłumaczy wiele rzeczy, które się jakby zadziały na stronach jakby tej książki i tłumaczy pewne działania, które zostały podejmowane na przykład osobach ponadprzeciętnych. I jest to postać doktora Havertego, która pojawia się gdzieś na początku, później się gdzieś prześlizguje w środku takim wspomnieniem, co on teraz na bieżąco robi. No i przy zakończeniu pojawia się <laughs> dosłownie na chwilę, ale rzeczy, które ten doktor tworzy, jakby przewijają się przez całą książkę. Ludzie, inni bohaterowie z tych wynalazków doktora korzystają i jakby sama postać doktora jest taka Dla mnie jest nijaka i jest wciśnięta po prostu na siłę, żeby usprawiedliwić pewne działania, pewne używanie pewnych narzędzi, które można by było wytłumaczyć jakby w zupełnie inny sposób, bo to, co się dzieje z tym doktorem na sam koniec i gdzieś w międzyczasie, jest dla mnie osobiście zupełnie niepotrzebne i wydaje mi się, że dałoby się to rozwiązać w jakikolwiek inny sposób. Ale no, co ja się tam znam. I zaraz mi powiecie, że zachwalam tą książkę jako bardzo dobrą, wartą przeczytania, a teraz co chwilę wymieniam jakieś jej wady, jakieś poniekąd nieścisłości, znaczy nieścisłości może nie, ale wady czy elementy, które mnie przeszkadzały, a nadal Wam polecam, mówię, że jest świetna, bo uważam, że ta historia jest świetna i mnie sprawiała bardzo wiele radości, gdy ją czytałam, aczkolwiek no ma pewne rzeczy, ma pewne elementy, które nie do końca mi się podobają, ale to nie oznacza, że to jest zła książka, czy na przykład książka, która Wam się nie spodoba. Ja nie mówię nie, w szczególności, że twierdzę, że Vicious nadal jest moim numerem 1. To jest książka, która mnie wciągnęła do świata ponadprzeciętnych, do świata superbohaterów i superłotrów, nazwijmy to tak. Vengeful jest, wydaje mi się, bardzo dobrą kontynuacją tego, co dostaliśmy tutaj, aczkolwiek w związku z tym, że o ponadprzeciętnych i o niektórych mocach dowiedziałam się już wiele w pierwszym tomie, to w drugim po prostu nie było to dla mnie jakimś wielkim zaskoczeniem i wielkim po prostu wybuchem z fajerwerkami, tylko po prostu było fajną i dobrze zrobioną kontynuacją, mimo pewnych rzeczy, które mnie nie do końca się podobają. Ale to, że coś mnie się nie podoba, nie oznacza, że Wam również się nie spodoba. Więc jakby mogę Wam tu porównać jakby to, co tutaj mamy, czyli Vicious i Vengeful, do Marzyciela i Muzy Koszmarów. Marzyciel był dla mnie totalnym numerem 1. Ja w tej książce przepadłam, nie mogłam doczekać się kontynuacji, czyli Muzy Koszmarów. Po przeczytaniu Muzy Koszmarów byłam zadowolona, bo książka była naprawdę dobra i fantastyczna, ale nie robiła na mnie już tego wow, które zrobił Marzyciel, bo ja już ten świat znałam, tych bohaterów poniekąd znałam. Były elementy, które mnie zaskakiwały, ale to nadal nie było, wiecie, coś zupełnie nowego, coś totalnie oderwane od pierwszej części, więc w tym przypadku jest właśnie identycznie. Vengeful podoba mi się bardzo. To też jest historia, tak jak w Vicious, w której mamy dużo negatywnych emocji, dużo zemsty, zresztą mamy tutaj podtytuł Mściwi, więc tutaj zemsta goni zemstę za zemstę na zemście. Tak bym to <laughs> też mogła podsumować, więc dzieje się naprawdę dużo.
I wydaje mi się, że każdy z Was na pewno doskonale potrafi ocenić to samodzielnie. W sensie pewnie wiele, wiele recenzji, które się pojawiło teraz w internecie, może być dla Was jakimś takim źródłem do czerpania informacji i w ogóle, bo widziałam też dużo takich opinii, że no mściwi są jednak dosyć słabi i ja się z tym nie zgadzam. Mściwi, Vengeful są bardzo dobrą książką, wciągającą i naprawdę intrygującą, która no, wciągnie Was w akcję i będziecie chcieli wiedzieć więcej. Aczkolwiek no, są pewne rzeczy, które niekoniecznie muszą wszystkim pasować, ale przecież nie jesteśmy identyczni, więc wiadomo, coś, co nie pasuje jednej osobie, będzie pasowało drugiej i na odwrót. Więc ja z całego serca zachęcam Was do przeczytania zarówno Vicious, jak i Vengeful. Gratuluję w ogóle z całego serca patronatu Nikoli z kanału Dr. Book i bestsellerkom, które są również tutaj wymienione wśród jeszcze kilku innych osób. Więc dziewczynom z całego serca gratuluję. Objęłyście patronatem naprawdę fantastyczną książkę. Przepraszam, że się czepiałam, że są rzeczy, które mi się nie podobają, ale tak jak powiedziałam, będą osoby, które nie polubią w ogóle tych książek, są osoby, które będą w nich zakochane po uszy i będą je idealizować i polecać. Ja na pewno będę je polecać, mimo tego, że no, zwróciłam Wam uwagę na pewne elementy. Co Wy z tym zrobicie, to już jakby Wasza sprawa. Więc tyle z mojej strony o tych dwóch książkach, które razem na półce prezentują się świetnie. A teraz przejdźmy na szybciutko do rozdania, bo mam dla Was jedną jeszcze w ogóle tak mało macaną, elegancką, piękną książkę, która jest właśnie pierwszym tomem, czyli Vicious Nikczemni. Możecie ją u mnie zgarnąć za darmo. Wystarczy, że w komentarzu pod filmem napiszecie odpowiedź na pytanie, które brzmi: jaką ponadprzeciętną zdolność chciałbyś, chciałabyś posiadać i dlaczego? I ja spośród Waszych odpowiedzi w komentarzach wybiorę tą jedną, która mnie się będzie najbardziej podobała i nagrodzę właśnie osobę z takim najlepszym komentarzem właśnie jednym egzemplarzem tej oto książki. I teraz tak, wszystkie najważniejsze informacje, czyli jak długo trwa rozdanie, gdzie wyniki, jak się zgłosić, kto może, wszystko w regulaminie, w opisie pod filmem. Czytajcie uważnie regulamin, proszę Was o to z całego serca, bo ostatnio się zdarzyło w rozdaniu, co było dla mnie bardzo przykre, że dopiero trzecia albo czwarta osoba z rzędu wygrała książkę, bo po pierwsze spełniała regulamin, a po drugie na bieżąco śledziła miejsca, w których uprzedzałam, że będę informować o wygranych. Więc nie chciałabym, żeby darmowa książka po prostu przeszła Wam koło nosa. Nie sprawiajcie sobie przykrości i nie sprawiajcie przykrości mnie, bo no szkoda bardzo, że mieliście okazję wygrać, a nikt się do mnie nie zgłosił i musiałam wybrać kolejną osobę. Oczywiście osoba, która wygrała, była mega szczęśliwa, gdy tą książkę dostała, ale wiecie, nie o to w tych rozdaniach chodzi. Nie chcę, żebyście się zgłaszali, jeżeli później macie nie pamiętać o tym, że braliście udział w rozdaniu i wygrać, a po prostu zapomnieć się zgłosić. Więc z całego serca błagam Was, przeczytajcie regulamin, bo fakt, że się zgłosicie, zostawicie komentarz konkursowy, jest równoznaczny z tym, że zgadzacie się z przedstawionym regulaminem, że go przeczytaliście, zrozumieliście i bierzecie udział w rozdaniu, więc liczcie się z wszystkimi konsekwencjami, bo nie chcę, żeby się później okazało, że ktoś wygrał, nie odezwał się do mnie w ciągu 48 godzin, ta książka została przekazana komuś innemu, a on będzie pisał do mnie z pretensjami, że halo, ale wygrałem. No halo, ale nie zgłosiłeś się w regulaminowym czasie. Więc tak, książka na Was czeka, ja ją odkładam tutaj specjalnie elegancko, żeby nic jej się nie stało. Czekam na Wasze zgłoszenia, wszystkie informacje pod filmem w opisie, więc trzymam za Was kciuki. To nie jest pierwsze rozdanie w tym miesiącu, bo za 2 tygodnie pojawi się kolejne, tak więc bądźcie tutaj na bieżąco, śledźcie mnie, subskrybujcie, obserwujcie Instagrama, obserwujcie Facebooka, albo obserwujcie chociaż jedno z tych źródeł, czy to Instagram, czy to Facebook, bo tam informacje na bieżąco będą się pojawiać. A ja tym optymistycznym akcentem dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że widzimy się wkrótce. Trzymam za Was kciuki, zgłaszajcie się i wygrywajcie cudowne książki. Trzymajcie się ciepło, pa!